Jakub Wołyński, witam Cię serdecznie. Ostatnio przeglądając internet trafiłem na bardzo ciekawe informacje, które opublikował magazyn Forbes. Są to mianowicie informacje na temat tego, jak będą wyglądały trendy w social mediach w 2014 roku. Materiał jest o tyle ciekawy, że myślę, że warto o nim wiedzieć, więc jeżeli interesuje Cię konkretna informacja na ten temat, to zapraszam Cię do dalszej części tego wideo.
Kilka dni temu na stronie Forbesa znalazłem artykuł, który mówił o 7 trendach, które pojawią się w social mediach w 2007 roku. Dzisiaj dosłownie przed chwilą trafiłem na taką samą informację na stronie internetowej Marketing przy kawie i pomyślałem, że artykuł, który oni nazwali 7 trendów w social mediach, które będą dominować w 2014 roku, jest na tyle ciekawy, że pokrótce zdam Ci recenzję z tego artykułu i powiem Ci o tych 7 trendach, które według Forbesa pojawią się w 2014 roku. Jeżeli oglądasz to wideo, to pod spodem znajdziesz bezpośrednie linki, które będą kierowały zarówno na stronę Forbesa, jak na stronę Marketingu przy kawie. Tak więc 7 trendów w social mediach, które będą dominować w 2014 roku, to po pierwsze jest to informacja, że social media staną się obowiązkiem, a nie tylko luksusem, jak to dzieje się w dniu dzisiejszym. Wiele firm jest na Facebooku, jest na YouTubie, niektórzy korzystają z Instagramu i nawet z Twittera i bardzo często, szczerze mówiąc, wiedzą, że potrzebują tego, że jest to świetny kanał do komunikacji ze swoimi klientami, natomiast nie do końca wiedzą, jak się za to zabrać, jak to zrobić. I według Forbesa w 2014 roku przestanie być to tylko luksusem, na który mogą pozwolić sobie niektóre firmy, tylko stanie się to obowiązkiem, który będzie niezbędny do tego, aby w odpowiedni sposób prowadzić swój biznes i komunikować się z klientami. Drugą rzeczą, o której jest napisane w tym artykule, jest informacja o tym, że znacznie wzrośnie znaczenie Google Plus. Do tej pory Google Plus, przynajmniej w Polsce, moim zdaniem, jest nie do końca odbierane tak, jak powinno być. I nadal rządzi Facebook i wielu osobom wydaje się albo są wręcz przekonane, że właściwie pozycja Facebooka jest absolutnie niezagrożona. Od kilku lat bardzo mocno pracuję nad tym Google.
Ma dosyć spore zaplecze, więc może sobie na to pozwolić. Co istotne, jest tutaj świetny cytat, który mówi o tym, że jeżeli zlekceważysz Google Plus, to jego wyszukiwarka zlekceważy ciebie. To jest informacja o tym, że wszystko, co będzie pojawiało się na Google Plus, będzie świetnie pozycjonować się w Google. Jeżeli będziesz chciał być pierwszy w niektórych miejscach, no to może zdarzyć się, że te wpisy z Google Plus pojawią się właśnie w pierwszych miejscach w wyszukiwaniu Google, jeżeli ktoś zada jakieś pytanie. Więc warto, żebyś zaczął się temu przyglądać, zaczął sprawdzać, co Google Plus potrafi, albo chociaż śledzić krótkie informacje na ten temat. Trzecią rzeczą, która jest moim zdaniem również bardzo istotna, jest to sukces formatów wykorzystujących obraz. Jeżeli sprawdzałeś kiedykolwiek statystyki, to najlepszą klikalność na Facebooku mają zdjęcia. Warto się temu przyjrzeć, warto się nad tym zastanowić i warto spojrzeć również na programy, które pozwalają nam upiększać zdjęcia, robić zdjęcia, a później w prosty sposób przerabiać je na tyle, że będą one interesujące dla odbiorców. Będą one na tyle interesujące dla osób, które będą przeglądały swoją stronę na Facebooku, że zwyczajnie będą miały ochotę kliknąć w dane zdjęcie. Myślę, że tutaj jest też ciekawa informacja o tym, że Pinterest, program, który jest w moim przekonaniu bardziej używany przez artystów i przez kobiety, zdobędzie znacznie większą rozpoznawalność i coraz więcej osób będzie się na nim pojawiało, więc myślę, że warto, jeżeli nigdy nie trafiłeś na ten program, żebyś spojrzał, z czym to się je. Czwartą informacją o trendach jest to, że pojawią się blogi, mikroblogi, tak zwane mikrowideo, czyli w wypadku Twittera jest to Vini, czyli 6-sekundowe krótkie filmiki, które robią potężną furorę w Stanach Zjednoczonych. Jeżeli nie trafiłeś na to jeszcze, to zobacz Winnie, jak wyglądają te filmiki. Zupełnie niedawno na Instagramie pojawił się Instagram Wideo, czyli 15-sekundowe filmy. Z jednej strony 15 sekund to bardzo krótko, natomiast jeżeli przyjrzysz się temu dokładniej, to gwiazdy z show biznesu już dawno to wykorzystują. Ich filmy potrafią być lajkowane przez na przykład milion osób i myślę, że to jest świetny sposób na to, aby w bardzo krótkim odstępie czasowym pokazać dokładnie to, co może być ciekawe dla Twojego klienta. Myślę, że warto spojrzeć na to biznesowo. Kolejną rzeczą jest, jeżeli chodzi o trendy, to Foursquare traci na popularności. Moim zdaniem nigdy nie był specjalnie popularny w Polsce.
W wypadku MySpace, które zostało zakupione przez Ruperta Murdocha, będzie wzrastało na swojej popularności. Myślę, że miało swoje, jeżeli dobrze pamiętasz, to miało swoje 5 minut. Może rzeczywiście Murdoch ze swoim zapleczem zadba o to, żeby MySpace z powrotem wróciło do łask internautów. I ostatnią bardzo interesującą rzeczą w tych 7 trendach w 2014 roku jest informacja o LinkedIn. Forbes twierdzi, że stanie się on głównym portalem komunikacji na poziomie business to business. I myślę, że jeżeli jeszcze nie trafiłeś na LinkedIn i nie sprawdzałeś kompletnie, o co chodzi w tym portalu, to znając tą informację, powinieneś zobaczyć, do czego może Ci się LinkedIn przydać i dlaczego tam pojawiają się właśnie profesjonaliści i jak łapać z nimi kontakt, jak z nimi po prostu rozmawiać, jak z nimi się komunikować.
Mam nadzieję, że informacje, które zawarłem w tym wideo, będą dla Ciebie o tyle interesujące, że jeżeli zajmujesz się promocją czegokolwiek w internecie, to zaczniesz jeszcze większą uwagę przykładać właśnie do social mediów. To byłoby już na dzisiaj wszystko, natomiast jeżeli chciałbyś jako pierwszy otrzymywać informacje o kolejnych wideo, które będą pojawiały się na moim kanale, to zapraszam Cię, naciśnij ten przycisk tutaj po tej stronie i będziesz mógł zasubskrybować mój kanał na YouTubie, co pozwoli Ci automatycznie jako pierwszej osobie otrzymywać informacje o tym, że pojawił się nowy film na moim kanale. Natomiast jeżeli interesuje Cię więcej informacji na temat social mediów, wideo marketingu i promocji w internecie, to zapraszam Cię na moją stronę internetową www.jakubwolynski.pl. Tam znacznie więcej na ten temat. A dzisiaj dziękuję Ci już bardzo i do zobaczenia w kolejnym wideo.